Witam Was serdecznie, z tej strony Sołtys. Postanowiłem zapisać się do drafta Dark Ascenscion 2 razy Innistrad. Czekamy na ostatniego śmiałka. <clears throat> Jest to mój bodajże trzeci draft w tym formacie. Na razie mam wynik dwie wygrane, jedna przegrana, więc no nieźle. 66% skuteczności. Tak na pierwszy rzut oka to wydaje mi się, że znacznie polepszyło się Red Green. Wcześniej Red Green było naprawdę przeciętne, ale teraz dostało masę dobrych kart w takich wczesnych. No i z tego względu staje się znacznie lepszym moim zdaniem archetypem. Też UB jest chyba ciut lepsze niż było. No ale dobra, odstawmy to na razie na bok. Jest pierwsza paczka, pierwszy pick. I no jak już zapewne wiecie, ja lubię tą kartę. Nie tak bardzo jak wszyscy inni, ale... Znaczy, wszyscy inni lubią ją mniej. Ale moim zdaniem jest ciut lepsza niż ludziom się wydaje. No opcją jest to, jak chcemy bardzo mocno iść w zielony na starcie, moim zdaniem nie chcemy. No i myślę, że najlepszą opcją jest chyba kolor. Nie sprowadza nas w jakiś kolor. Jest całkiem solidnym equipem moim zdaniem. Więc zabieramy kolara. No zdecydowanie najlepszą kartą w paczce jest Burning Oil, moim zdaniem. Ale niestety Boros nie jest jakiś wybitny. Tragic Slip jest też bardzo dobry oczywiście. Griptail jest ok. No to są ok karty też. <clears throat> No i ten gość też jest dobry. Ale wydaje mi się, że Burning Oil jest o tyle lepszy niż te pozostałe karty, że Sleep jest porównywalny, no ale prawdopodobnie grając już czerwonym, już kolorem chcemy grać w jakimś tam sensie biało-czerwonym. Ewentualnie możemy użyć po prostu Burning Oila jako splash, prawda? Jeżeli się okaże, że na przykład, że zagramy biało-zielonym. Kolejna paczka i... No i chyba znowu zabieram kolor. W tej paczce nie ma nic ciekawego tak naprawdę. Więc raczej prosty wybór. No, solidną kartą jest Dead Caress. Gdybym zabrał wcześniej tą czarną kartę, to bym mógł tutaj iść w tym kierunku. Ale w takiej sytuacji chyba zabiorę po prostu diabła.
No ewentualnie można próbować zabrać wilka, ale wydaje mi się, że diabeł jest lepszą kartą. No i już jest w kolorze, który mamy, prawda? <clears throat> No nie są to jakieś wybitne paczki, nie ukrywajmy. No Wrag with Madness jest oczywiście solidnym removalem. Jest też Nibilis of the Mist, całkiem ok latacz. No nie wiem, można też ostatecznie brać to, ale to jest moim zdaniem przeciętne. Myślę, że pick jest między tymi dwoma kartami. Zabiorę Wrag with Madness, ponieważ jeszcze nie jestem pewien, czy gram po prostu białym. Też mam te dwa kolary, które by wskazywały, że chcę grać białym, no ale. No i bardzo późny Skirsdag Flyer, to jest chyba dowód, że czarny jest po prostu szeroko otwarty. I z tego względu nie wiem, czy po prostu nie pójdę w ten czarny tutaj. Guard oczywiście jest spoko z tymi kolorami. Ale no Flyer jest o tyle lepszą kartą, że nie widzę sensu, żeby go nie zabrać tutaj. No i kolejny Forge Devil, myślę, że ok. Na razie mamy bardzo dobry, prawda, early game. Miejmy nadzieję, że <coughs> znaczy, oczywiście te kolory nie są obowiązkowe. Mogę grać na przykład jednym, prawda, i w ogóle można powiedzieć olać ten tribal, prawda, humanowy, grać na przykład czerwoną, czarnym, nie mam problemu z tym żadnego. No chyba najlepszą kartą jest, jakkolwiek smutne to brzmi, Chosen of Markov. Jest dobry z kolorami, jest dobry z flyerem, prawda, więc niech będzie. No i mamy 8 grywalnych kart, co prawda spodziewałem się, że ten draft pójdzie bardziej w kierunku białego koloru, no ale no nie dostawaliśmy nic po prostu dobrego w tym kolorze. Trzeci diabeł. To już może jest trochę przerost formy nad treścią, ale no po prostu nie ma nic innego w tej paczce. Zresztą ja naprawdę bardzo lubię diabły. Uważam, że to jest jedna z bardziej niedocenianych kart. Szczególnie mamy dwa te kolary, prawda? Więc możemy łatwo je zamienić w 2-1 Vigilance, co zawsze jest już jakimś stworem, prawda? No, co prawda nie dostaniemy Spirita, ale możemy łatwo jakby wycisnąć z nich większy value niż tylko 1-1 strzelę coś i, prawda, będę potem chump blockerem.
Także no, z tego, co tutaj widzimy, to na pewno gramy czerwonym, prawda? Pytanie jest otwarte, czy gramy jeszcze <coughs> jakimś innym kolorem. Znaczy, czy gramy czymś innym niż czarny. Wydaje mi się, że na razie to wychodzi, wszystko się jakby układa w czarno-czerwony. Nie wiem, czy lepszy jest Grave Purge, czy Torch Fiend. Grave Purge jest bardzo fajny właśnie z diabłami. Możesz przywracać tych diabłów i strzelać znowu w coś. I wydaje mi się, że z tego względu wezmę właśnie Grave Purge'a. Poza tym, no, można tam tą kartą bardzo łatwo wygrać, prawda, late game. Black Cat, no jakkolwiek nie jest najlepszą kartą na świecie, to no nie ma nic lepszego po prostu. No i Heavy Mattock. Gdyby się okazało, że nagle wpadniemy w jakiś Human Tribal, co już jest mało prawdopodobne. Także no nie jest to jakiś wybitny zestaw kart, nie ukrywajmy. Przypuszczam, że wielu, wielu graczy po pierwszej paczce jest daleko przed nami w klasie kart, które posiadają, no ale tak się draft ułożył. Nie wiem, może w pewnym momencie powinienem po prostu pójść w czarny wcześniej. W tym momencie miałbym ten removal za 5 mana i coś tam jeszcze było czarnego fajnego, no ale dostajemy w nagrodę Blasphemous Act. Nie jest to wymarzona karta do aggro, prawda, no ale no nie ma tutaj niczego, co jest nawet blisko, prawda, więc. No i Moan of the Unhallowed, moim zdaniem bardzo solidna pozycja. Bardzo chętnie ją zabieram tutaj. Ta karta też moim zdaniem jest całkiem ok. Geistcatcher's Rig versus Into the Maw of Hell. Ja myślę, że removal jest o tyle lepszy, że zabieram removal. Ale nasz deck to jest na razie sam removal. Powoli trzeba by się rozglądać za stworami, ponieważ no, Forge Devilami mimo wszystko nie wygramy tych zawodów. Pochowam karty, które mi prawdopodobnie nie będę grał.
No tu jest ta karta, paczka jest pusta. Myślę, że trzeba zabrać garda. Szczególnie, że pewnie i tak będę splashował biały, więc <clears throat> kto wie, czy ta karta po prostu się nie zmieści w deku. Amulet chyba będzie lepszy niż grota. Po prostu jest pewniejszy trochę. No dobra, amulet zabieramy. Stensia Bloodhound. No to jest karta, która dla nas będzie na pewno dobra. Zastanawiam się w ogóle, czy nie możemy na przykład okroić czarnego. Totalnie. Zostawić tylko flyera i pójść w tym momencie w biały. Myślę, że to jest całkiem nie najgorszy plan. <clears throat> Wtedy oczywiście rezygnujemy też z Stensi Bloodhound, ale moim zdaniem ten biało-czerwony tutaj będzie lepszy niż ten czarny, a dostajemy no, późny katar, no nie jest to jakiś, prawda, wybitny stwór, ale <clears throat> jednak te dwie karty jakby z sobą sprawiają, że ten biały wydaje mi się być ciekawszy w tym momencie. No, Spectral Rider to nie jest mój wymarzony pick tutaj, ale wolałbym na przykład, nie wiem, Cloistered Youth czy coś innego, ale no. No i jest drugi katar, więc jest jakiś... Wygląda na to, że idziemy w dobrym kierunku. <clears throat> Bo w tym czarnym no mieliśmy tam jakieś karty, ale to nie były jakieś wybitne karty, prawda? Myślę, że w tym momencie zrezygnowanie z czarnego było dobrym wyborem. No, myślę, że jednak High Watchkeep jest lepszy niż no, przede wszystkim jest świetny z kolorem, no bo ma Vigilance'a, prawda? Więc może atakować i blokować naraz. No i jest typem tanim, a my potrzebujemy tych tanich typów trochę. Jednak tutaj Pitchfork jest ok. Wingsy są bardziej sideboardową kartą. Chociaż w pewnych dekach lubię z nimi grać, no ale myślę, że zabiorę Pitchfork. <clears throat> No i cóż, zobaczymy w trzeciej paczce, czy to przejście na biały było dobrym strzałem. Tak naprawdę, no jeżeli sobie przejrzymy te karty, prawda, to zauważymy, że czarny nie ma za wiele rzeczy do zaoferowania, poza tym flyerem, prawda. Pozostałe karty są po prostu ok, co najwyżej. Man of the Unhallowed jest ciut lepszy niż ok, ale to wciąż nie jest jakaś wybitna karta. No, wydaje mi się, że zabiorę sobie Revelersów. Ten Clutches jest ok, ale tylko w takich mega agresywnych dekach. No a nasz deck jest bardzo daleki od mega agresywności. Nasz deck to jest, nie wiem, jak go nazwać, to nie jest ani aggro, ani control, ale coś po środku. Nie lubię grać takimi deckami, gdzie mam szybkie stwory i potem, prawda, dobieram Blasphemous Acta. Wolę jednak grać taką kartą w kontroli, no ale no trudno byłoby, aby tą kartę po prostu pominąć. Także no, schowamy czarny. Pamiętając, że jest tam flyer, Skirsdag Flyer. No i tym razem dostajemy oczywiście dobrą czarną kartę, Banshee, ale wydaje mi się, że Banshee nie jest aż tak silną kartą, aby dla niej zmieniać kolor. Znaczy wracać do, prawda, poprzedniego koloru w zasadzie. No nie jest to dla nas dobra paczka, nie ukrywajmy. Nie dostajemy zbyt szczęśliwych paczek. Wydaje mi się, że najlepiej zabrać Rebuke. Po prostu removal. Jeżeli masz wątpliwości, to bierz removal, stara, stara maksyma. Cleaver byłby dla nas w tym decku ok, to jest dla nas ok, to, to. No i Brimstone Volley myślę, że jest pickiem. Ja nie jestem, tak jak już pewnie wiecie, zbyt dużym fanem Cleavera. Uważam, że jest ok po prostu. Charmbreaker Devils, tak? No to jest bardzo dobry pick, nie ukrywajmy. Village Ironsmith byłby fajny, ale myślę, że Pyre jednak jest ciekawsze. Pochowam karty, którymi nie chcę grać do końca. Mamy 10 stworów. A wydaje mi się, że jednak zabiorę chyba tego Ironsmitha. Po prostu mam bardzo mało stworów. A mam już sporo remowalu, więc No i Thraben Sentry to jest wręcz wymarzona karta pod kolary. No i podobnie tutaj Thraben Sentry. Więc dobieramy co trzeba, stwory i to jeszcze humany. W tym momencie już jest 13 stworów, więc to już jest taka liczba przyjemna. I kolejny Thraben Sentry. No możemy myśleć nad tym, ale myślę, że no, to ma bez sensu. Myślę, że znowu zabiorę tego Thraben Sentry i przypuszczalnie będę grał na trzech. No chociaż Pitch Burn Devil tutaj. <clears throat> Przypuszczalnie jednak będę grał na dwóch w takim razie, bo Pitch Burn Devils moim zdaniem są lepszą kartą. A po drugie, no są takie sytuacje, gdzie Thraben Sentry jest po prostu gościem 2-2 za 4 mana, prawda, więc no nie chcesz mieć tych kart zbyt wiele. Chcesz mieć jedną, dwie, ale trzy to już jest tak. W tym decku no, polepsza znacznie tą kartę, prawda, Collar. Sprawia, że zawsze coś zyskujemy z niej, prawda, ale a to jednak jest chyba za mało. Myślę, że jednak zagram dwoma sentrymi w tym momencie. Zabiorę komuś maniaka, no tym nie chcę grać po prostu. Nie czuję się, żebym był agresywny bardzo jakoś. Mam parę agresywnych kart oczywiście, ale jednak nie jest mój deck takim deckiem, który jest w stanie wygrywać bardzo szybko. A maniak oczywiście jest tam jakąś opcją, że ktoś może go wykorzystać, prawda, właściwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 humanów, to jest dobry wynik. Myślę, że zabiorę Rolling Temblor. Jakkolwiek Thrower byłby ok w naszym decku, to po prostu Temblor zabija nasz cały deck, prawda, więc przepuszczenie go dalej jeszcze może być dla nas bardzo bolesne. <coughs> Wydaje mi się, że nie będę grał chyba tym, chociaż nie wiem jeszcze, ale ta podwójna biała trochę mnie martwi. Diabły. No dobra, no nasz deck nie jest jakiś wybitny, nie ukrywajmy. Jedyne, co nas tutaj bardzo pomaga, to jest, że mamy do tego akta mamy sporo kart, które coś robią po śmierci, prawda? Katary, Guard, Pitch Burn Devils, prawda, i tak dalej, więc <clears throat> no i oczywiście możemy założyć kolary na naszych zawodników i zyskać po Blasphemous Akcie po prostu Latające stworki. Jest tam duszki, prawda? Dobra. Myślę, że gram trzema diabłami, chociaż myślę, że optymalną liczbą w każdym deku to jest 2. 3 to już jest taki trochę przesyt, ale no, po prostu potrzebuję stworów, nie mam jakichś super stworów. A ten diabeł jest solidnym stworem, zawsze praktycznie coś tam robi. W najgorszym wypadku jest chump blockerem, prawda? Diabły. No i mamy parę oczywiście takich dosyć chorych zagrywek w stylu diabły plus <clears throat> w stylu diabły plus Brimstone Volley, diabły plus Into the Maw of Hell. Także całkiem okej. Czy ten deck nie jest zły oczywiście, no nie jestem do końca zadowolony z liczby stworów przede wszystkim. Trochę ich mam mało stworów. No ale nadrabiam to oczywiście masą remowalu. A więc no i jeszcze mamy, prawda, sideboard, czy opcję dołożenia tego typa. To jest pytanie, czy warto to robić, prawda? Ponieważ mam już sporo remowalu. No, szansa, że ten typ wejdzie wcześniej, jest bardzo mała. Jeżeli nie będę nim grał, to mogę zrezygnować z amuletu. Dołożyć Revelersów, żeby ten curve trochę, prawda, tutaj jakby wygładzić, nazwijmy to. No i mam 15 stworów w tym momencie, mam całkiem solidny deck, prawda, mam 3, 4, 5, 6, 7, 8 humanów. No oczywiście ten nie jest w stanie atakować, jeżeli jest humanem, no bo z tego, że ma Vigilance, skoro ma Defendera, no ale 7 humanów, którzy działają dobrze z Kolarem. No, mass removal, dobry, dobry, dobry zestaw remowali. Myślę, że tak jest, no, szczególnie z aggro powinno mieć łatwo, prawda? Aggro myślę, że ma z nami spory problem. Mamy bardzo dużo remowali, bardzo dużo takich problematycznych stworów dla niego. Katary, prawda, gardy. Nawet ten gość, prawda, z First Strike'iem jak się zrobi, no to jest trudny dla aggro do pokonania. Bez jakiegoś remowalu. Więc wydaje mi się, że jak trafimy na aggro, będzie dobrze. Gorzej będzie, jak będziemy trafiać na kontrolki, które po prostu no, nie pozwolą wykorzystać. Na przykład no, od razu nam ubiją diabły i tak, czy tak dalej, prawda? Więc oceniam ten deck bardzo tak umiarkowanie. Myślę, że jest powyżej przeciętny, ale jest parę kart, które na pewno bym wymienił, prawda? No Revelersów bym zamienił z jakąś fajną kartę za 5 mana.
No nie wiem, ewentualnie mogę tych Revelersów zrezygnować i wziąć Thraben Sentry trzecie. Ale to jest chyba zła opcja. No jednak teraz w tym formacie tych Humanów jest coraz więcej. Jest więcej niż było wcześniej. Więc oni bardzo często mogą być po prostu stworem z haste'em. No i są w miarę dobrym ciałem, prawda? Jednak 4-4 za 5 jest ok. A <clears throat> trzeci typ taki jest dla mnie trochę zbyt ryzykowny. Wydaje mi się, że to nie jest warte, nie jest to gra warta świeczki, więc tak samo nie jest warto chyba splash tego typa mimo wszystko. A więc zagramy tak jak teraz. Zmienimy chyba na 10-7, ponieważ mamy tego Ridera, no, nieszczęsnego, którym <clears throat> mimo wszystko chcę grać, no bo mam bardzo mało stworów za 2. Chociaż nie ukrywajmy, że on za 2 raczej nie będzie wchodził. No ale alternatywą jest co? Możemy alternatywnie na przykład wsadzić tego flyera, prawda? Zamiast tego typa. I grać na tym swampie jednym, no ale wtedy muszę włożyć amulet, bo inaczej nie jestem w stanie tak naprawdę tego typa wykorzystywać. Więc wydaje mi się, że ten rider mimo wszystkich swoich wad chyba jest lepszy. No nie wiem, myślę, że są osoby, które by splashowały tego typa. No to jest jednak typ, prawda, niesamowity, ale no jakoś nie wiem, może nauczony ostatnim draftem, który przegrałem przez kolory po prostu. Nie chcę się pchać w ten trzeci kolor. I zostawimy tak, jak jest teraz. I spróbujemy, jak ten deck będzie działał. Mam nadzieję, że będzie lepszy, niż mi się wydaje.